Dzień dobry wszystkim. Filmik ten jest skierowany dla tych, którzy są niedowiarkami, ile może się zebrać wody, kondensatu w kominie podczas pracy pieca na niskich temperaturach. Ten piec, jak wspominałem wcześniej, jest piecem kondensacyjnym. Pracuje na dosyć niskich temperaturach. No, w tej chwili się praktycznie będzie wygaszał, bo jest w nadzorze. 40 jest zadana. I chciałem Wam pokazać, ile potrafi się zebrać kondensatu. To jest na wzór, jest podstawiona w tej chwili. Kondensat nie jest jeszcze podpięty pod ścieki. Jest tylko podstawiona zwykła bańka. Ile może się zebrać kondensatu? Jest to 4-litrowy pojemnik na wodę. W tej chwili jest gdzieś około połowa, czyli 2 litry. Czas, w jakim to się uzbierało, było około tygodnia, tydzień, może troszeczkę więcej niż tydzień pracy pieca. Więc ktoś, kto zaoszczędził na wkładzie kominowym, ewentualnie nie podpiął do ścieków wyjścia kondensatu, będzie miał spory problem. Także przestroga dla wszystkich, którzy oszczędzają na kominie, ewentualnie palą w piecach nieprzystosowanych do tego na niskich temperaturach. Dziękuję bardzo.